Dzień dobry, Jakub Kołodziej z tej strony i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Mógłbym szybciej, ale nie będę próbował. Wy już wiecie, ja również wiem, że w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Infernape V-Boxa. Tak, dokładnie. Dzięki sponsorowi dzisiejszego odcinka, jakim jest Pokemarket. Serdecznie zapraszam na stronę, zapisujcie sobie w zakładkach albo możecie również kupić na przykład takiego boksika z Infernape'em V jako promo, kartą Jumbo, która jest bardzo ciekawa. Już dawno nie kupowałem niczego, co miało w sobie karty Jumbo. Ostatnie to były Eevee boxy z Flareonem, tam Jolteonem i Vaporeonem. Mam na przykład tego Pikachu, który jest tutaj w tle, który jest właśnie z klasera, właśnie na Jumbo karty, który dostałem od dziewczyny i mam, dlatego będę miał gdzie schować tą Jumbo kartę i się cieszę. Ale co ciekawe, w tym boksie jest też kilka ciekawych rzeczy, na przykład boostery z najnowszego dodatku Lost Origin. Więc będzie ciekawe. I jeden Fusion Strike, więc może być nawet egzotycznie, może uda się coś ciekawego trafić. Dzięki wielkie Pokemarket.pl, serdecznie zapraszam. Link w opisie, tak jak mówiłem. A my przejdźmy już do otwierania. A jeśli włączyłeś ten film, żeby dowiedzieć się, jakie są wyniki giveawaya z odcinku specjalnego na 500 subów, który był 2 tygodnie temu, to na dole masz timestamp, możesz sobie kliknąć i przejść na koniec filmu, gdzie tam tłumaczę i zdradzam, kto jest zwycięzcą. Dlatego, bo nagrywam ten odcinek po prostu wcześniej niż są wyniki. Więc jeśli Was tylko to interesuje, to możecie od razu sobie przejść do końca, ale polecam serdecznie zostać i zobaczyć, czy coś fajnego trafimy w tych boksach. Przejdźmy dalej. Ten boksik tutaj widzę nie będzie zbyt trudny do otwarcia. Kurczę, też jest zaklejony. No dobrze, że je zaklejają, ale to trochę zawsze utrudnia otwierania i przez to trzeba niszczyć te boksy nieszczęsne. Okej. Dobra, jest otwarty, więc możemy teraz wyciągnąć nasze fanciochy. O tak, dobra, sprawdźmy tą kartę Jumbo na samym początku, bo jestem jej najbardziej ciekaw. No, znaczy boosterów oczywiście też jestem, jak najbardziej, ale chciałem to zobaczyć. Wow. O ile karty Jumbo są tak bardzo bezużyteczne, nie mają i zbyt dużej wartości, są trochę takie dziwne, to robią zawsze wrażenie. Za każdym razem, jak je sobie trzymam w dłoni taką wielgaśną kartę, to robi na mnie wielkie wrażenie. I co z tym zrobić? No, można to kolekcjonować. Widziałem nawet człowieka, który chyba uzbierał sobie, stworzył deck Jumbo Card i zagrał, a ja w tym momencie zasłonię sobie Pikachu. O, idealnie. I mamy Infernape'a w tle, który będzie nam tutaj, mam nadzieję, zwiastował dobre, dobre trafy. Tutaj już widać, a, czyli tak to wygląda. Dwa boosterki z Lost Origin, spoczko. I tu właśnie ciekawy Fusion Strike i Astral Radiance, z którego też może się trafić naprawdę coś dobrego i coś grywalnego do stworzenia jakiejś talii, więc też na to liczę. Tutaj kodzik na promkę, to mało ważne.
I oczywiście nasze promki. Zobaczmy je. Tutaj trzeba odbezpieczyć kartoniki. Ja tutaj to tak ostrożnie wyciągnę i mamy nasze dwie karty. Już pokazuję. Tak wygląda z bliska ta promka Infernape'a. Wizualnie ok, nie mam się do czego przyczepić. Jest naprawdę ładna. Nie wygląda jak niektóre karty V i niektóre promki, które naprawdę są słabe, często wizualnie, chociaż z tym Lucario, o którym kiedyś mówiłem, się trochę pomyliłem, jednak wyobrażałem sobie, że wyglądał gorzej, niż tak naprawdę wyglądał, więc może przesadzam, ale na pewno karty Eevee jako promki nie wyglądają aż tak super. Tutaj ten Infernape bardzo mi się podoba i Empoleon, który w ogóle jest z Brilliant Stars. O, tutaj po znaczku karty można rozpoznać. Ciekawe. W sumie nawet nie do końca wiem, dlaczego on w tym paku jest dołożony. Znaczy pewnie możliwe, że dlatego, że po prostu te dwa Pokemony są najwyższym poziomem ewolucji starterów z Sinnoh, więc może dlatego właśnie one są w tym zestawie, ale to tak często bywa, tak samo jak w przypadku boksa z Pikachu, żebym teraz nie pomylił, z Pikachu, gdzie jest też karta Mimikyu, ale mogłem coś pokićkać. No na pewno w tym boksie też jakby te dwie karty, pomimo tego, że jedna jest V-ką, to druga jest kartą zwykłą, którą właśnie był Mimikyu. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Dlatego pewnie te boksy mają taką, a nie inną strukturę. Przejdźmy do boosterków. Tak przedstawiają się nasze boosterki i zrobimy to w kolejności chronologicznej. Więc zacznijmy od Fusion Strike'a, szczególnie że go się chyba najbardziej nie mogę doczekać i to tylko z tego powodu, że dawno nie otwierałem jakichś starszych boosterów. Zazwyczaj to były po prostu najnowsze dodatki, jakie wychodziły, więc cieszę się. A jako że to otwieramy, to ja muszę teraz zakryć kodzik, żeby niczego na pewno nie zaspoilerować. Więc otworzę to w tą stronę, kodzik wyciągnę tutaj i możemy przekładać nasze karty. I liczę na dobre dropy. Dlaczego? Bo po prostu ostatnio jakoś z tych kart Pokemon Go nie miałem za dużego szczęścia, tak mi się przynajmniej wydaje, więc mam wielką nadzieję, że tutaj coś się takiego fajnego trafi. Skateparcik jako stadion, którego w ogóle pierwszy raz widzę, co jest ciekawe i na pewno dużo świadczy o mojej wiedzy. Indeed, Growlithe, Falinks, och, fajny Morpeko, który no jest grywalny, jest używany do deków, więc zawsze coś, a przynajmniej był kiedyś, bo teraz to już troszeczkę to pewnie inaczej wyszło z obiegu. Smeargle z Fusion Strike'a, Totodile jako Reverse Holo. A ostatnia karta w pierwszym dodatku, czy ja powiedziałem dobrze? Ostatnia karta w pierwszym boosterze, jaki otwieramy w tym odcinku.
Infernape, proszę, proszę, tutaj o dobre trafy. Tem, tem, tem. No nie, no nie. Sorry Infernape, jakby zawiodłeś. Zawiodłeś mnie. Fusion niestety nie oddaje, dlatego Astral. Tutaj do Astral żywię duże nadzieje, bo jest bardzo dużo po prostu dobrych grywalnych kart. Może taka Palkia, żeby móc sobie zrobić Palkię, szczególnie, że widzieliście ceny Palki na rynku? Kogoś to naprawdę zdrowo pogrzało. Tak samo w tym momencie, jeśli chodzi o koszt Arceusa. Kurde mol, to jest... Nie, w tym momencie jeden Arceus V-Star kosztuje tam około stówki na card markecie. Jest kupa forsy. I teraz, żeby zrobić deck, może, znaczy z tego co widziałem, to ta cena i tak jeszcze nie spadła za bardzo, więc teraz może tylko iść w górę. Ale to jest przykre i bardzo straszne, bo żeby stworzyć w tym momencie jakiś deck na bazie właśnie Arceusa, to dajcie spokój. A jest chyba, wszystkie deki na Arceusie są drugim najbardziej grywalnymi dekami w tym wszystkim. Numerem jeden jest Palkia, która też jest strasznie droga. Już trochę ponarzekałem na to wszystko. No tak życie, tak to wygląda życie z kartami Pokemon. No jeśli chcesz to wejść, to jest drogi biznes. Przynajmniej jak chcesz tam ten deck jakiś mieć. O! Gabe Joe Bog? Nie do końca pamiętam, jak się wymawiało tą strefę w gierce. Tam, no ale co najważniejsze, stadion jako Reverse Holo. Czyżby karta trenera jako Reverse Holo, tak jak dawniej zapowiedziała nam fajny trafik, super by było, ja bardzo na to liczę. Sprawdźmy to. Tem, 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 tem. O, Mismagius. No niestety. Niestety, dwa boostery, dwa niewypały. Trudno. Lost Origin, proszę Państwa. No z Lost Origina w takim wypadku liczę tak naprawdę na kolejną Giratinkę. Liczę mocno na Giratinę, bo gdzieś z tyłu mam, żeby tutaj jakiś deczek stworzyć. Kodzik zabieram, karty przekładam. O, jest czarna z znacznikiem wistarowym i sprawdźmy to. Uuu, Seadra. Kurde, jaki groźny Pokemon. Pokażę wam. Patrzcie, jaki groźny konik morski, który w ogóle ma chyba typ wodno-smoczy? Niesamowite. Riley jako supporter, Gloomik z psychodelicznym artem. Jakby ktoś to rysował po grzybkach. Ha, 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 śmieszne, bo Gloom to duży grzyb. Chyba Mauli, chociaż nie sądzę, że ten Pokemon dokładnie tak się nazywa. Słodziaśny Szeloski, super poksy. Finneon, nasza cudowna rybka z piątej geny? Nie, na pewno nie. Z tej geny? Ha! Tak się tutaj wycwanie. Wujek Google zawsze pomoże.
Hisuański Zorua. Śliczny jest, piękny. A Zoroark jeszcze, nie, to już nie jest ładny, jest groźny. Ten tutaj jest taki słodki, taki zagubiony i smutny. W naszym... <gasps> Uuu, słodko, ej, kurczę. Bardzo ładny reverse holo, czyli Arceus Fon. Kurde, on, ej, fajnie, fajnie, bardzo mi się podoba. I teraz, halo, halo, Arceus, poprosimy bardzo dobre trafy. Tym, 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 tym. Shiftry. Jako holo, przynajmniej jako holo. Bardziej się tego Arcfona cieszę, spoko. Tutaj widzę, że ma jakąś synergię z Arceusikiem, z Giratinką, ale tutaj nie o to chodzi. Ostatni boosterek. Już widać na pierwszy rzut Jinx. Wyciągamy kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Oho. Znowu karta? I tak w ogóle karta jest odwrócona. Śmiesznie. Dlatego... O, czarna karta trafiona. A tak naprawdę to po prostu znacznik. Ok. Mamy Roserade. Sliggoo. To jest tak, drugi poziom Gumiego. Wszystko super. Electrike. Nasza, ojej, Jinx. Makuhita. Bronzor, który też jest w jakimś odlocie ewidentnym. Kolejny Falinks, tylko tym razem z innego dodatku i w ładniejszym arcie, dużo ładniejszym. Poliwag. O, Lampent bardziej w tą stronę, jako Reverse Holo. Ładny, w ogóle bardzo fajny, bardzo lubię Pokemony duchowe i koncepcja Pokemona ducha, który ma też typ ognisty, jest świetnie wymyślony. I czy będzie jakiś trafik, chociaż jeden w tym odcinku? Tym, tym, tym. Aj, Malmar. Cholipka. Cholipka. No to widzicie, Pokemon Go nie oddaje aż tak, chociaż nie ma co narzekać, bo w poprzednim odcinku naprawdę był fajny trafik. Polecam też zajrzeć do niego. Naprawdę jedną grubą rybę złowiliśmy. No ale tutaj nic takiego. Trudno się mówi i żyje się dalej. Mimo wszystko. Fajna promka, zawsze to jest coś. Trochę kart Reverse Holo, które są zawsze ładnymi, błyszczącymi kartami, do tego wszystkiego i kodziki, żeby były do gry. Więc nie ma tego złego. Dziękuję jeszcze raz pokemarketowi.pl za tego boksa. Zapraszam jeszcze raz serdecznie do ich strony. Zapisujcie w zakładkach. Możecie kupić sobie właśnie takiego boksika albo inne, na przykład z najnowszego dodatku Lost Origin. Trzeba kupować, trzeba składać, bo turnieje się zbliżają, a deków nie ma. Trzeba coś mieć i składać. Dlatego ja Wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Oczywiście nie martwcie się, teraz w tym momencie po pożegnaniu będą wyniki giveawaya. Tutaj Kuba z przyszłości wszystko Wam przekaże i powie, kto wygrał. A ja, Kuba z przeszłości, się z Wami żegna I do następnego odcinka za tydzień. Hejo i pa! Dobra, więc co do giveawaya z odcinka specjalnego. Naprawdę dziękuję wszystkim, którzy wzięli w nim udział. Ogromnie ciekawie czytało się wasze fantastyczne historie i przemyślenia o każdym z Pokemonie. Głównymi zwycięzcami, do których trafi jeden z boksów, jest Dorian Adamik, Łukasz Szałkiewicz oraz Aneta Majdak. Naprawdę serdecznie gratuluję i będziemy się z wami kontaktować przez Facebooka, więc o nic się nie martwcie. Lecz to nie wszystko. Dodatkowo Robert Paluchowski oraz Paweł Dąbrowski wygrywają po boosterku z dodatku Pokemon Go. Jakoś tak urzekły mnie te komentarze, dlatego takie nieplanowane wyróżnienie dla tych oto autorów. A na koniec, aby docenić wkład wszystkich osób biorących udział, Pokemarket postanowił wręczyć kod rabatowy na zakupy w ich sklepie każdej osobie, która wzięła udział w giveawayu, ale nie udało jej się wygrać nagród. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam wszystkim za udział i po prostu za to, że jesteście i wspieracie nas w tym, co robimy. A teraz do zobaczenia za tydzień.